USA. Tragiczna śmierć trzech kobiet. Okoliczności szokują USA, strzelanina na osiedlu. Nie żyją co najmniej trzy kobiety. Na osiedlu mieszkaniowym w Norfolk w stanie Virginia doszło do strzelaniny, w której mężczyzna śmiertelnie ranił co najmniej trzy kobiety. Napastnik był znany policji. Liczba zabójstw domowych w Stanach Zjednoczonych wzrosła w czasie pandemii COVID-19. Napastnik strzelił do pierwszej ofiary przed budynkiem mieszkalnym podczas incydentu domowego i oddalił się z miejsca zdarzenia, jak poinformował szef policji w Norfolk Larry Boome. Następnie wrócił, gdy cztery kobiety próbowały udzielić pomocy rannej. W wyniku strzelaniny śmierć poniosły trzy osoby, a dwie ranne zostały przewiezione do lokalnego szpitala. Sprawca był znany policji, poinformowała agencja Associated Press. Komendant jednostki policji w Norfolk nazwał zabójcę tchórzem. Napastnik został zatrzymany, potwierdziły lokalne służby na Twitterze, nie udzielając zarazem bliższych informacji o tożsamości mordercy i okolicznościach tragicznego zdarzenia. Przez pandemię wzrosła liczba zabójstw w wyniku strzelanin domowych w Stanach Zjednoczonych. Co roku ginie niemal 1300 osób, pokazują dane Emory University School of Medicine. Ponad 59% strzelanin, do jakich doszło w latach 2014-2019, miało związek z przemocą domową. W 68,2% przypadków sprawca śmiertelnie postrzelił co najmniej jednego członka rodziny lub swojego partnera, wynika ze statystyk opublikowanych w Journal of Injury Epidemiology. W 2020 roku w wyniku pandemii COVID-19 i związanych z nią ograniczeń w życiu społecznym wzrosła liczba zabójstw domowych. Według danych FBI co najmniej 878 ofiar zginęło w tym czasie z rąk współmałżonka lub życiowego partnera. W Stanach Zjednoczonych 1 na 3 kobiety i 1 na 4 mężczyzn padają ofiarą przemocy w związku, rozumianej jako gwałt, ataki fizyczne lub stalking, co oznacza, że łącznie przemocy z rąk partnera doświadcza rocznie ponad 10 milionów Amerykanów, szacuje organizacja non-profit Narodowa Koalicja Przeciw Przemocy Domowej. Departament Sprawiedliwości USA podaje, że 9 na 10 przypadków przemocy w rodzinie ma miejsce w domu ofiary lub krewnego będącego sprawcą.